Witam w mojej 25. Prezentacja wizualna na obecną chwilę wygląda jak ten film. No, nic mądrzejszego na razie nie powiedziałem. Tutaj w rogu, tutaj siedzi na filtrze ta krewetka filtrująca. Były tutaj dwie w tym akwarium, ale jedną przerzuciłem do 112. No i ta jakby biedaczka się troszeczkę nam tutaj osamotniła. W tym akwarium, jak widać, działają, uciekła, krewetki orange. No obecnie są w trybie rozmnażamy się. Tutaj wystaje małża. I dziwne, bo małż, które tutaj miałem kupionych, to mam już połowę. Po prostu nie wiem, co było przyczyną. Sądzę, że jakaś część przewożenia roślinnego, typu zadałem za dużo pół milimetra czy mililitra pewnego nawozu, ale tak naprawdę nie wiem, co zaszkodziło tym małżom. I połowę mi ich wykorkowało. Po prostu wchodzisz rano, no jest okej, przychodzisz po robocie, patrzysz i co? Małża w połowie otwarta. Dotykasz ją, małża się nie zamyka, no to już jest nieboszczyk. Podnosisz ją i strasznie śmierdzi, nie? Małża jak kipnie, jak umrze, to strasznie śmierdzi taką zgnilizną, takim mułem. Trudno to określić, ten zapach tego pieroństwa zdechniętego. Jeśli chcecie utrzymywać pod kontrolą ślimaki, nazwy nie pamiętam, takie małe, z taką okrągłą muszelką chodzące, one są takie szare i cholernie się to pleni. Jak to dziadostwo się pleni, to jeśli nie będziecie utrzymywać określonych norm tego ślimaka, to po miesiącu macie całe akwarium ślimaka. Normalnie dziadostwo. Dlatego tu mam dodane 3 ampularie w wersji 1 cm, nie więcej. Także mam nadzieję, że co najmniej pół roku mi to pociągnie i się nie rozmnoży, a ślimak będzie robił swoje. Co dziwne, tu mam ślimaka, nie wiem, no tu go widać, tutaj ręką kiwam.
którego w żaden sposób tutaj nie przyniosłem, a ma tą taką płaską, zawijaną jak rogalik muszlę. I teraz pytanie, kurde, czy te ślimaki mnożą się naprzemiennie, raz taki, raz taki, raz taki, raz taki, bo nie miałem tutaj fizycznie możliwości, aby tego ślimaka tutaj wprowadzić, bo od dość sporego czasu nie wyposażam akwarium ani w nowe rośliny, ani w nowe zwierzęta. Także nie wiem, może macie na to jakąś swoją teorię albo sprawdzoną praktyczną wersję czy opinię. Ta wgłębka tutaj pływająca ma jedną wadę. Absorbuje światło tym, co są na dole. Dlatego w wolnej chwili wezmę to wszystko stąd i przytwierdzę do tego kamienia. Ale to też ma swój plus i swój plus i swój urok, ponieważ kurczę, tutaj przyczepiają się krewetki i to małe, i to te duże w ciąży. I tak sobie pływają. No, tutaj nawet jedna kurde szaleje, ale to już nie zobaczycie. Multicani 800 chodzi sobie cały czas. W tym zbiorniku spełnia w zupełności swoją funkcję. Prefiltr również. Bardzo dobrze się sprowadza teraz, jeśli są małe krewetki, to normalnie by to wszystko powciągało i szkoda tylko tych nowych istnień. A tak to spełnia swoją funkcję w sposób bardzo dobry. No to myślę, że tyle. No. Następny materiał za jakiś czas. Na razie.